Cześć! Zapraszam Cię do wspólnej praktyki, podczas której odzyskasz balans i harmonię. Zaczynamy! Usiądź bądź połóż się wygodnie. Znajdź taką pozycję, w której będziesz mógł się odprężyć. W ciągu dnia zapominamy, jak ważny jest oddech. Staje się on przez to płytki, nierównomierny, a to powoduje spadek naszego samopoczucia. Zatem oddychaj. Oddychaj świadomie, głęboko. Weź wdech nosem i wypuść powietrze ustami. Właśnie tak. Robiąc to ćwiczenie, dajesz sobie miłość. A teraz, biorąc wdech, policz do pięciu. Zatrzymaj powietrze przez trzy sekundy, a następnie wypuść całe powietrze, licząc do pięciu. Zatrzymaj na trzy. Powtórz to kilka razy. Zwróć uwagę, jak porusza się Twoje ciało podczas oddechu. Zauważ, jaką temperaturę ma wydychane powietrze.
Każdy wdech to świeżość, orzeźwienie, to Twoja moc i uśmiech do świata. Każdy wydech to rozluźnienie całego ciała, całego umysłu. To uwolnienie tego, co nie jest Ci już potrzebne. Z każdym oddechem Twoje ciało odpuszcza napięcie. Staje się przyjemnie lekkie, a w swoich mięśniach czujesz lekką słodycz. Wdech jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymaj jeden, dwa, trzy. I wydech jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymaj jeden, dwa, trzy. Oddychaj. Otwórz swoje serce i otwórz drzwi swojej wyobraźni. Przenieś się na wzgórze, na wzgórze poza miastem. Wzgórze to porośnięte jest lasem. Przechadzasz się wzdłuż tego lasu. Jest on stary, pełen mądrości. Jest on twoją bezpieczną przestrzenią.
Widok zielonej roślinności napełnia twoje serce spokojem, łagodnością. Zapach przyrody napełnia harmonią twój umysł. Śpiew ptaków kołysze twoją duszę. Widzisz, czujesz, słyszysz coraz wyraźniej i coraz głębiej i głębiej. Zapadasz w kojący stan transu. Pozostań chwilę w tej bezpiecznej przestrzeni. A teraz znajdź swoje drzewo. Ono cię woła. Usiądź pod nim wygodnie. Oprzyj swoje plecy i powtórz za mną, kierując swoje słowa do tego drzewa. Z pełnym szacunkiem do przyrody i tego lasu oddaję mu wszystkie te ciążące we mnie emocje. Oddaję niepewność, oddaję dumę, oddaję wstyd, oddaję strach i całą negatywność, która nie jest moja. Weź kolejny głęboki wdech i uwolnij się od iluzji. Jesteś wolny. Siedząc pod drzewem na wzgórzu, widzisz zachodzące słońce. Masz genialne miejsce do obserwacji. Zachwyć się kolorami słońca, wszystkimi odcieniami żółtego, pomarańczowego, czerwonego światła. Czy to nie wspaniałe? Czy świat nie jest sam w sobie doskonały?
Zachód słońca to symbol. Symbol tego, że wszystko, co jest w tej chwili, przeminie. To uwalniające. Ludzie, miejsca, zdarzenia przeminą. Rzeczywistość to ruch. Wszechświat się zmienia. A ty bez presji, bez oczekiwań, bez napięcia w ciele możesz płynąć z nurtem życia. Możesz cieszyć się błogosławieństwem, jakie to życie ci daje. Twoje ciało, twój umysł, twoja dusza tworzą teraz jedność. Spokój jest w tobie. Policzę teraz do pięciu, a ty wrócisz do swojego życia pełen uśmiechu i ciepła w sercu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Witaj z powrotem. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia.